Witam. Bo nic nie robiłem w kontenerze, teraz zamierzam wreszcie się ruszyć, coś zmajstrować. Teraz mam pomysł, żeby wstawić okno do sypialni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wyspawałem sobie ramę, taką, która od razu ma okiennicę, żeby można było to okienko zamykać. Spróbuję wyciąć dziurę w poszyciu i wspawać całą ramę. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tu ma być okno. Tu jest moja rama z zawiasami do okiennic. Do dzieła. Zrobiłem pierwsze nacięcie od środka. Teraz wyjdę tam na zewnątrz, dotnę ten trapez z drugiej strony. No zobaczymy. Wydaje się, że nie będzie tak najgorzej. No i stało się. Jest wycięta dziura na okno. Blacha w kontenerze jest dwójka, więc jest do czego się przyspawać, nawet jeśli by trzeba było jakieś dziury połatać, to jest w czym to spawać. Zobaczymy, jak to wygląda. Nie, no całkiem elegancko się to reprezentuje. Fajnie, że symetrycznie, otwór jest akurat, nie za wielkie to okno. Wstawię teraz ramę, zobaczę, jak to będzie wyglądać, przymierzę się z tym wszystkim. Przyspawałem ją. Otwór był na tyle dokładny, że rama praktycznie z na styk wlazła. Nie spawałem ją na okrągło, tylko w paru punktach. Trzyma się, jest sztywna. Uszczelniłem ją jeszcze dodatkowo taką masą specjalną. Podobnież będzie trzymać, że ho, ho, ho. Także pierwszy otwór okienny zrobiony. Poczekam, jak wyschnie ta masa. To pomaluję ramę chlorokauczukiem i jutro wstawię okno. Jest ok. Rama, żeby można było przykręcić stelaż do tego i na to ściankę. Teraz będę ocieplał wszystkie ściany. Mam już ocieplone jedną ścianę do 2/3. Wczoraj wieczorem ociepliłem drugą ścianę do 2/3. Schła mi farba wtedy na ramie, więc nie mogłem od razu wkleić okna. A teraz jest już wszystko ok. Wypoziomowane. Nie zamyka się, nie otwiera. Jest ok. Pomysł się udał. Wydaje mi się, że będzie dobrze. Udało się zainstalować okno. Pomysł z ościeżnicą stalową wydaje mi się bardzo dobry. Po wycięciu otworu w kontenerze i spasowaniu przyspawałem go w kilku miejscach i uszczelniłem taką specjalną masą. Podobnież bardzo dobrą. Zobaczymy. Także woda się nie dostanie do wewnątrz, a ościeżnica jest jakby stalowa i okno jest wklejone. Także są okienniczki. Działa to wszystko.
Można zamknąć. Całość kontenera ma być biała, taka szaro-biała z zielonymi dodatkami. Także jest ok.